Ostatnio jedna moja znajoma podrzuciła mi jeden bardzo ciekawy koncept. Użycie czatu G P T do wyznaczenia konkretnej drogi do osiągnięcia konkretnych celów. Jako że w sumie na co dzień używam sztucznej inteligencji do automatyzacji różnych procesów w moim życiu, to uznałem, że to jest zajebisty pomysł. Więc dzisiaj pokażę Wam dokładnie, jak można użyć sztuczną inteligencję w samorozwoju. Pierwszym krokiem jest wypisanie swojego idealnego, docelowego życia. Wypisałem wszystkie szczegóły, gdzie chcę mieszkać, jaki chcę mieć samochód, jak chcę, żeby wyglądały moje relacje z rodziną, jaką chcę mieć żonę, ile dzieci, jaką chcę być osobą, ile chcę zarabiać, z czego zarabiać, nawet umiejętności, które chciałbym posiadać, jak rozmawianie konkretnym językiem. Dosłownie wszystko, czego bym chciał w swoim docelowym, idealnym życiu. Następnie wpisałem w chat G P T tekst. Cześć, napisz dla mnie krótki dzień z życia, opierając się na opisie, który zamieściłem Ci poniżej. A poniżej wkleiłem oczywiście tekst mojego idealnego życia. I wtedy oczywiście chat G P T wypluje Ci idealny, super napisany dzień z życia Twojej przyszłej osoby. Poświęciłem więc chwilę, żeby go przeczytać i okazał się naprawdę zajebisty. I teraz najważniejsza część tego procesu. Musisz teraz wypisać dokładnie sytuację, w której obecnie się znajdujesz. Ile zarabiasz, gdzie mieszkasz, jakim samochodem jeździsz, jak wyglądają twoje relacje, jak wygląda twój charakter, jakie języki potrafisz. Dokładnie jak wygląda teraz twoja obecna sytuacja. Że chodzisz do szkoły, uczysz się tego, może pracujesz w takiej takiej firmie, robisz to, robisz tamto. I na końcu tego opisu twojej obecnej osoby dodajesz: Teraz znając moją obecną sytuację, przygotuj dla mnie plan dnia krok po kroku, dzięki któremu osiągnę swoje idealne życie. No i teraz zaczyna się zabawa. Dosłownie w kilka sekund chat G P T napisał mi dokładny plan dnia, krok po kroku, co muszę wykonywać, żeby dojść do tego idealnego życia. Każdy dzień po kolei, jak dokładnie ma wyglądać. Pod tym filmem w opisie macie dokładne hasła, które możecie użyć, wklejając je w chat G P T oraz dodając swoje obecne oraz wymarzone życie, żeby z tego skorzystać. Zostaw suba, mordo, bo wiedza, którą ci tutaj daję, jest naprawdę <laughs> zajebista. No dobra, ale część teoretyczna jest już za nami. Teraz pora działać. Przejdziemy sobie teraz przez mój cały dzień, wykonując ten plan dnia.
Pierwsze, co robię według planu, od razu po wstaniu, to jest nawodnienie organizmu oraz lekkie rozciąganie i kilka ćwiczeń na brzuch, żeby po prostu rozbudzić organizm od razu po wstaniu.
To, co teraz robię, to były trzy rzeczy. Po pierwsze, przypomnienie sobie swoich celów, czyli usiadłem, pomyślałem o tym, co rzeczywiście muszę robić, dlaczego to robię i ostatecznie przemyślenie swoich intencji na ten dzień, czyli co muszę dzisiaj zrobić, żeby uznać ten dzień za udany. Zapisałem sobie do tego wszystkie priorytety oraz zadania, które dzisiaj muszę wykonać, dzięki czemu dokładnie wiem, co muszę zrobić. W sumie z reguły robiłem po prostu ustalenie zadań na dzisiejszy dzień, ustalenie priorytetów i tyle. Ale połączenie tego z tym moim celem głównym, docelowym oraz rozpisaniem właśnie jednej strony w takim dzienniku w sumie jest całkiem spoko, bo daje mi takie poczucie, że okej, rzeczywiście robię to w tym konkretnym celu i to codzienne przypominanie celu naprawdę czuję, że pomaga. Teraz mam przed sobą czytanie. Codziennie będę o tej porze czytał trzydzieści stron książki na temat biznesu, przywództwa albo samorozwoju. Generalnie coś, z czego mogę się nauczyć. Więc idę zdecydować, co dzisiaj będę czytał. Padło na to, że czytam tą książkę. Jest to książka o tym, jak odprogramować swój mózg do myślenia. Ponieważ od urodzenia byliśmy programowani do tego, żeby myśleć konkretnymi schematami, a tak naprawdę nie do końca myśleć, tylko bardziej po prostu powtarzać informacje, które ktoś nam przekazał. Natomiast ta książka pokazuje Ci w prostych krokach o tym, jak odprogramować swój mózg i jak wpadać na genialne pomysły. Ponieważ to wszystko od genialnych pomysłów się zaczyna. Czy myślisz, że Thomas Edison, który wymyślił sam żarówkę, powtarzał informacje, które zostały mu przekazane ze szkoły? Informacje, że jak chcesz światło, to musisz zapalić lampę naftową? Nie, musiał pomyśleć sam na własną rękę. Więc ta książka dokładnie tego uczy. Dlatego siadam, godzina czasu, trzydzieści stron i widzimy się później. Dobra, czytanie skończone, przeczytałem trzydzieści stron. W sumie nie wiedziałem, czy czatowi G P T chodzi o trzydzieści całych stron, czy trzydzieści przeczytanych, jakby z dwóch stron. Czyli nie wiedziałem, czy mam sześćdziesiąt przeczytać, czy trzydzieści, no ale przeczytałem trzydzieści. I teraz w planie mam pożywne śniadanie z dużą ilością białka. Natomiast prawda jest taka, że po pierwsze nie jestem głodny, a po drugie mam już taki mindset mega produktywny, więc wskoczyłbym po prostu od razu do kolejnego punktu programu, czyli nauka i business brainstorming, czyli po prostu usiąść, powymyślać jakieś nowe, kreatywne pomysły biznesowe oraz pouczyć się ważnych biznesowych aspektów, takich jak sprzedaż, marketing, docieranie do nowych leadów. I dla nauki skupię się na książce hundred Million Dollar Leads Alexa Hormoziego, która teraz wyświetli Wam się na ekranie. Generalnie jest to zajebista książka, w ogóle wszystkie książki Alexa Hormoziego mocno Wam polecam. Po pierwsze hundred Million Dollar Offers, to jest książka o tym, jak skutecznie stworzyć taką ofertę, której klient nie jest w stanie odrzucić. I następnie jak już masz tą ofertę, to chcesz dotrzeć do klientów, czyli generować właśnie leady. I dlatego czytam tą drugą książkę, ponieważ ofertę już mam. Jak w efektywny sposób pozyskiwać potencjalnych klientów, czyli właśnie leady. Więc teraz siadam do tego, jeszcze na szybko się przebiorę, bo siedzę cały czas w dresikach, a wolę, jak już pracuję, jak już robię coś takiego biznesowego, mieć taki mundurek biznesowy, nie? Czyli po prostu założyć normalne spodnie, normalną koszulkę i po prostu czuć się gotowy do wyzwań.
I prawdopodobnie zastanawiasz się, skąd wzięło się business brainstorming, prawda? Wymyślanie jakichś nowych pomysłów biznesowych. O co tutaj chodzi? Więc w chat G P T wpisałem, że w moim docelowym życiu chciałbym być founderem jakiejś zajebistej, nowej biznesowej idei. Idei takiej, która zrewolucjonizuje przyszłość ludzkości. Ponieważ nigdy nie kręciły mi jakieś takie podstawowe biznesy, jakieś S M M A, jakiś dropshipping, jakieś firmy takie typowe, tylko zawsze interesowały mnie wielkie, wspaniałe rzeczy. Biznesy, które zrewolucjonizowały przyszłość. Tak jak Netflix, tak jak Uber, tak jak InPost, prawda? Zajebiste biznesy, które podeszły do pewnego tematu z zupełnie innej perspektywy. Więc to dokładnie tutaj robię. Siedzę sobie, wypisuję sobie różne pomysły, które przychodzą mi do głowy, wypisuję sobie różne problemy, które dotykają mnie na co dzień, które widzę, że dotykają innych ludzi na co dzień i zastanawiam się, jak w nowatorski sposób można je rozwiązać. Więc prawdopodobnie nie powinienem się też nimi dzielić z Tobą, natomiast podzielę się kilkoma, które w tej chwili właśnie wymyśliłem. Po pierwsze, na pewno każdy z Was zna aplikację Booksy, prawda? Aplikację, w której wchodzisz sobie, wpisujesz jakąś tam usługę, fryzjera, jakiś masaż, cokolwiek innego, jakąkolwiek usługę, zapisujesz wizytę, płacisz, idziesz. Zajebista aplikacja, ponieważ ona bez posiadania żadnego biznesu usługowego zarabia na tym, że bukuje po prostu usługi dla innych firm. Natomiast największy problem w tej aplikacji jest taki, że mimo to, że masz super ułatwione, prawda? Płacisz wszystko w internecie, sprawdzasz sobie zdjęcia, opinie, to ostateczny krok jest bardzo wymagający. Jaki to jest ostateczny krok? To jest to, że jak umówisz tą wizytę na tej aplikacji, to potem musisz tam fizycznie pójść, prawda? To jest trudne. Ludzie teraz pragną mega wygody, więc pomyślałem sobie, że zajebista byłaby taka aplikacja, taka sama jak Booksy na przykład, skoncentrowana na jednej konkretnej niszy, na przykład na fryzjerstwie, prawda? Różniąca się od Booksy jedynie tym, że zamiast umawiać wizytę w jakimś konkretnym salonie, po prostu zamawiasz fryzjera do siebie na chatę. Więc uważam, że jest to zajebisty pomysł, który aplikuje się również do przeróżnych branż, prawda? Nie tylko fryzjerstwo, ale wiele innych. Więc to właśnie teraz robię, siedzę, wymyślam po prostu nowe, ciekawe pomysły. Codziennie staram się ich dziesięć wypisać na kartce. Na koniec tygodnia zaznaczyć te, które najbardziej mi się podobają, przysiąść wtedy nad nimi, pomyśleć znowu, co jest w nich dobrego, co jest złego, znowu wykluczyć kilka i tak po prostu cały czas wymyślać, aż coś zajebistego wpadnie mi do głowy. Brainstorming, nauka skończona, czas na rzeczywistą pracę nad biznesem, więc właśnie spakowałem tutaj plecak, wszystkie rzeczy wziąłem, laptopa, kamerę, mikrofon i lecimy do moich ziomali, z którymi wspólnie rozwijam firmę.
Będziemy nagrywać reklamy, V S L, edytować stronę, landing page, żeby była większa konwersja, co Wam zaraz pokażę, ale póki co lecimy do nich i działamy. Tak jak widzicie, mamy już teraz ciemno, całkowicie zmieniła się scenaria. Ja nie mam koszulki, siedzę tutaj w biurze, chociaż prawdopodobnie wcześniej też siedziałem. Natomiast co wydarzyło się w międzyczasie? Miałem tutaj osiem godzin pracy, mamy godzinę dwudziestą, wtedy była dwunasta, osiem godzin pracy. Co robiliśmy? Łapaliśmy się z chłopakami i nagrywaliśmy cały content na cały tydzień, na Instagrama, na TikToka, na wszystko związanego z Centrum Progresu. To jest generalnie zajebiste, jak masz tyle kontentu do zrobienia i nagrywasz go po prostu wszystko za jednym zamachem. Bo wtedy tak naprawdę okej, dzisiaj osiem godzin poświęciliśmy na to, może się wydawać, że dużo, ale przez te siedem dni nie musimy w ogóle już o tym myśleć. Więc teraz tutaj wrzucam wam kilka urywków z tego, co nagraliśmy.
Zostaw komentarz, jeśli masz powyżej piętnastu centymetrów. No i ostatecznie musisz przestać wpierdalać do tej ekipy, bo inaczej skończysz jak Wersow i wypadną ci wszystkie zęby. Zacznij w końcu brać witaminy z grupy A, B.
Trzy zasady Winter Arc, bez których twoja własna babcia zrobi większy progres od ciebie.
Jeśli budzisz się rano z wiotkim fiutkiem, to musisz zacząć brać te trzy rzeczy.
Jak zrobisz ten trening testosteronowy, to nawet twoja własna matka się z tobą prześpi.
No i teraz przede mną tak naprawdę końcowe zadania na dzień dzisiejszy, czyli kilka zadań związanych z kanałem na YouTubie, czyli głównie zaplanowanie kontentu, dogranie kilku rzeczy, przesłanie wszystko Kasprowi. Pozdro Kacper. <laughs> Więc teraz muszę nagrać wstęp do tego całego filmu, które widzieliście prawdopodobnie na samym początku, zauploadować to na dysk i wysłać dalej. Ogólnie chcę powiedzieć, że mega dobrze ten plan funkcjonuje. Jedyny problem jest tak naprawdę taki, że trzeba bardzo równo iść po godzinach. Z racji takiej, że wszystko tu jest zaplanowane co do minuty, to nie ma tak naprawdę czasu na to, żeby się gdzieś tam opierać, żeby coś się przesunęło, przełożyło, bo jeśli chcesz wszystko naprawdę osiągnąć, to naprawdę musisz się streszczać. I to jest i zajebiste, i chujowe, prawda? Ja sam uważam, że to jest zajebiste, bo, bo sprawia, że rzeczywiście musisz lecieć, nie możesz się opierdalać i to, jak wiadomo, jest fajne. Dobra, wszystko nagrane, wszystko powrzucane dokładnie do YouTube'a. I teraz z racji na to, że napisałem swojej idealnej osobie, że chciałbym docelowo mieszkać w Alpach, w Szwajcarii, mieć taki piękny dom po prostu na wzgórzu, nowoczesny, z jakąś sauną, basenem i wszystko, no to w Szwajcarii posługuję się tak naprawdę trzema językami. Francuskim, <laughs> francuskim, włoskim oraz niemieckim. Więc stwierdziłem, że jako że chcę tam mieszkać w przyszłości, to też wypadałoby się nauczyć tego języka. Dlatego Chat G P T jako jedną z ostatnich czynności każdego dnia wpisał mi godzinę nauki. Nauki języka niemieckiego. Więc teraz siadamy do kursu, który sobie załatwiłem i uczymy się niemieckiego.
Ja, danke.
They broke their streets, so I broke their legs.
Kaffee und Milch bitte. Wein und Kaffee bitte. Bier oder Wasser?
Kurde, generalnie niemiecki wydaje się dosyć łatwy, bo jest dużo takich słów podobnych do angielskiego. Nie wiem, czy tak jest tylko na tym początkowym poziomie, ale zajebiście. I do tego patrzcie, jaką mam zajebistą wlepę. Testosteron. To jest wlepa kanału Haby Habibi. Mamy takich więcej. Możecie zobaczyć sobie na przykład tą wlepę. Testosteron z kodem kreskowym do filmu. Musisz zacząć kuć dupę. Musisz zacząć ją kuć. Jeśli chcesz otrzymać wlepę, to napisz jakiś śmieszny komentarz, a jak go polubię, to znaczy, że dostajesz wlepę. No i co? Nauka skończona. Przed samym snem mam jeszcze pół godziny na taki relaks, odpoczęcie z takimi wartościowymi aktywnościami w stylu jakaś tam medytacja, obejrzeć sobie jakiś tam dokument, nauczyć się czegoś ciekawego i zaplanować kolejny dzień. Więc to właśnie robię, siadam, zaplanuję sobie kolejny dzień, zjem jeszcze coś na szybko, no i tak naprawdę wyłączam komputer, wyłączam telefon i kładę się spać. No i co? Końcu, no i co? Końcówa dnia. Ja się chciałem podzielić z wami tym, czy warto to robić, czy nie warto korzystać z czatu G P T. I powiem ci szczerze, że zajebiście warto. W sumie miałem mega produktywny dzień, bardzo fajnie to wszystko wyglądało, ponieważ wiedziałem dokładnie jak i co mam kiedy robić i do tego było to typowo ułożone pod mój docelowy cel, prawda? Czyli wiedziałem, że każda z tych czynności, którą robię, w jakiś sposób przybliża mnie do tego głównego celu, co jest no mega zajebiste, no bo często ustawiamy sobie jakieś tam rutyny, medytacja, robisz to, robisz tamto, ale tak naprawdę nie wiesz, do czego to wszystko zmierza. Więc, więc jeśli łapiesz się na tym, że często robisz jakieś takie dziwne rzeczy, nie do końca jest to ustawione z twoim celem i brakuje ci takiego po prostu rozkminienia tego wszystkiego, ustawienia, no i też nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, no ale jednak każdy z nas jest w stanie powiedzieć, jak wygląda jego idealne życie. Więc napisz to idealne życie, wrzuć to idealne życie w chat G P T i poradź się, jak teraz z twojej obecnej sytuacji dojść do tamtego życia. Wiadomo, to nie zajmie dzień, to nie zajmie miesiąc, to nie zajmie sześć miesięcy, jak wszyscy mówią, o, Monk Mode zmieni ci życie. Takie rzeczy trwają naprawdę dużo czasu. No ale zgaduję, że masz prawdopodobnie maksymalnie trzydzieści lat, jeśli to oglądasz. A jeśli masz więcej, to napisz w komentarzu, bo jestem ciekaw. A biorąc pod uwagę to, że masz trzydzieści lat, no to przed sobą jeszcze czterdzieści lat życia. Więc czym jest nawet poświęcenie dziesięciu lat wykonywania dzień w dzień dokładnie tego planu, żeby finalnie dojść do tego wymarzonego efektu? Bo jeśli to jest efekt, który naprawdę chcesz osiągnąć, no to chyba lepiej poświęcić te dziesięć lat, niż po prostu żyć teraz tak, jak żyjesz. No, jest wygodnie, pograsz sobie w gierki, zjesz jakieś dobre jedzenie, porobisz to, porobisz tamto, ale do końca życia będziesz żyć z wizją, że nigdy do końca nie żyłeś, nie żyłeś tak, jak chciałeś. Więc jeśli naprawdę tobie na tym zależy, to bardzo ci polecam. W opisie jest dokładnie napisane, co musisz wpisać w czata G P T. A ja teraz idę spać, więc zostaw lajka, zasubskrybuj i do zobaczenia. Ugh, no i prawie bym zapomniał. Nie subskrybuj tego kanału, jeśli masz zamiar dalej siedzieć na dupie.